Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. W tej chwili tematem dominującym na świecie, w Europie, w Polsce jest zakażenia koronawirusem. Jest wiele pytań, które zgłaszacie Państwo do nas, do personelu medycznego. Czy to jest poważna sprawa, czy to jest błaha. Nie, stanowczo odpowiadam, że jest to poważna sprawa, nie należy bagatelizować, ale też nie należy oczywiście popadać w panikę. Ośrodek Zdrowia w Nadarzynie, jak i w Młochowie, jego personel zarówno pielęgniarski, lekarski, jak i rejestracyjny jest przygotowany na udzielanie merytorycznych odpowiedzi. Większość z nas prawdopodobnie przejdzie to zakażenie, czy ma szansę przejść to zakażenie w sposób bezobjawowy. Część będzie miała objawy bardzo delikatne, podobne do zwykłych infekcji przeziębieniowych, ale część na pewno, zwłaszcza osoby w podeszłym wieku, mogą ciężko zachorować i tu może być zagrożenie życia. Ten wirus, jak widzimy, najbardziej dotyka osób w podeszłym wieku, po 60 roku życia. Dlaczego? Dlatego, że już nie ta immunologia, nie ta bariera odpornościowa. Czy ten wirus może żyć na zewnątrz? Tak, proszę Państwa, okazuje się, że koronawirus może żyć na zewnątrz organizmu i to wcale nie krótko, bo według różnych źródeł od 3 godzin nawet do 9 dni. Zadajemy sobie pytanie, co nas najlepiej uchroni przed zakażeniem wirusa? My sami, proszę Państwa. Nie ma cudownego leku na tego wirusa. Jeśli będziemy posiadać właściwe bariery odpornościowe, naturalne, czyli będzie dobrze przygotowana błona śluzowa, zwłaszcza górnych dróg oddechowych, jamy nosowej, gardła, krtani, kiedy będzie nawilżona odpowiednio, to jest najlepszy lek przeciwko wirusowi. Tamta śluzówka wychwytuje nie tylko cząstki wirusa, ale bakterii, innych wirusów, grzybów. Są one dezaktywowane, unieczynniane i one nie przedostają się do organizmu. Natomiast osoby, które mają choroby przewlekłe, gdzie ta śluzówka jest zniszczona, są szczególnie podatni na takie zakażenia. Wszyscy wiemy, że u osób starszych występuje naturalny zanik błony śluzowej, dlatego też i one najczęściej chorują. Jeśli do tego dojdzie choroba przewlekła, jak cukrzyca, choroby, które wymagają przyjmowania leków podawanych miejscowo, no zwiększa się ku temu skłonność do zakażeń. Więc jak się możemy chronić? Przede wszystkim codzienna, systematyczna higiena dłoni. Tymi dłońmi nie dotykajmy ust, nosa, nie roznośmy tych zarazków. Osoba, która ma cień podejrzenia, że mogła mieć kontakt z osobą zakażoną koronawirusem, mogła, czy powróciła z rejonu, gdzie są zakażenia, nie powinna przychodzić bezpośrednio tutaj do gabinetu lekarskiego, tylko wykonać telefony, czy to na ogólnopolską infolinię, do wojewódzkiego inspektora sanitarnego, do powiatowego, czy też do naszego ośrodka zdrowia. Uruchomiliśmy 2 dodatkowe numery telefonów, które możecie dzwonić i w wątpliwych sprawach uzyskacie merytorycznej odpowiedzi od naszego lekarza. Proszę Państwa, starajmy się też nie zakażać innych. Jeśli mamy jakieś objawy infekcji, nie kichajmy pro publico, czyli dla wszystkich, tylko dyskretnie. Zachowujmy podstawowe zasady higieny.
Jeśli mamy już kichnąć, kaslnąć, róbmy to w chusteczkę, czy też, nie wiem, we własny rękaw. A często obserwujemy, że jesteśmy, nie wiem, w poczekalni na poczcie, ktoś przychodzi zakażony i dosłownie po wszystkich rozsiewa te zarazki. No, to jest bardzo złe. Te zarazki osiadają na dzieciach, na dorosłych i potem wywołują objawy choroby. Też padają takie pytania, no ale w sklepach zabrakło tych środków dezynfekujących. Myślę, że to nie jest tak źle, że można je dostać, a jeden z biologów Uniwersytetu Jagiellońskiego podsunął bardzo fajny problem, aby sami domowo moglibyśmy zrobić taki preparat dezynfekujący, który polega na zmieszaniu żelu aloesowego z alkoholem. W proporcji 6 części, 6 objętości alkoholu do 4 aloesu. I rzeczywiście uzyskujemy wtedy roztwór 60-70%, który doskonale dezaktywuje wirusa. Nie należy dłonie myć czystym alkoholem, ponieważ jest groźba poparzenia sobie skóry i to jest niewskazane. Noszenie maseczek pomoże, ale nie może w 100%. Nie szalejmy z tymi maseczkami. Nie ma szansy, żeby ona idealnie przylegała do ust, żeby nie dostał się tędy czy tędy strumień powietrza. Nie przepłacajmy za te maseczki, nie polecam tego. Maseczki powinni nosić te osoby, które mają objawy choroby. Wszyscy wiemy, że te ceny maseczek poszły teraz bardzo do góry ceny. Jest to moim zdaniem bardzo nie w porządku, kiedy ktoś żeruje na czyjejś chorobie. Choroba jest sama w sobie ogromną tragedią dla pacjenta, dla rodziny, a tu jeszcze robimy, żeby tutaj no, niefajne rzeczy. Kolejnym pytaniem jest, jak mogę uniknąć zakażenia? Przede wszystkim my sami unikajmy skupisk ludzkich. Unikajmy tłumu. Autobus, miejsca tam, gdzie znajduje się jakieś masowe imprezy. Oczywiście nie prowokujmy tej sytuacji, aby mogło dojść do zakażenia. Zobaczcie, ile tysięcy osób przewija się przed supermarket, dotykając tych koszyków. Potem to, co znajduje się na rączce koszyka, dostaje się na nasze ręce. My często drapiemy się po nosie, po twarzy i przynosimy bakterie. Prośba do pacjentów i jednocześnie podziękowanie za postawę dotychczasową, że jak do tej pory nikt nie zgłaszał się do nas osobiście, tylko wykonywane były telefony z prośbą o poradę. I bardzo proszę, żeby to podtrzymać. Czyli osoby, które przebywały w miejscach zakażenia, miały kontakt z nosicielem wirusa, bądź w otoczeniu gdzieś znajdował się, nie przychodziły bezpośrednio do ośrodka zdrowia, tylko wykonywały telefon albo na ogólnopolską linię, do inspektorów sanitarnych, czy też do nas, do ośrodka w Nadarzynie czy w Młochowie, gdzie numery na końcu pojawią się na planszy. Zachowując codzienne zasady higieny osobistej, już bardzo dużo działamy przeciwko wirusowi. Codzienna kąpiel, codzienne mycie dłoni odpowiednimi środkami, kichanie w chusteczkę, w rękaw, nie pro publico dla wszystkich. Proszę Państwa, troszeczkę samodyscypliny. Ja będzie dobrze.